Witajcie moi drodzy po drobnej przerwie. Skąd się ta przerwa wzięła? Byliśmy na wakacjach. Teraz wróciliśmy z nadmorza i pora się wziąć ostro do pracy. Jeżeli chodzi o to, co was ominęło, to za chwilę zobaczycie. Dobra, no i co, szykujemy <clears throat> blaty. Ustawiamy sobie w tych samych miejscach, bo jak będziemy e, ściągać to szpilkami, to żeby wyłapać w tym samym miejscu, tu już nie ma. Odmierzyłem sobie deseczki co pięćdziesiąt centymetrów, bo co tyle też będziemy łapać szpilkami. I co jeżeli mamy takie szczeliny, jak się tutaj nam pojawiają? Nawet nowe deski nie są idealne, tak wcześniej narzekałem na stare, które tam używałem. Eee, nowe też są pokrzywione, też trzeba je pościągać. A nawet jak teraz pościągacie i szczelin nie ma, jak one wyschną, czy nawet jak są suche, tam suche montowałem i tak się szczeliny robią, e, ponieważ drewno się kurczy bądź rozszerza. Raz podsycha, raz od wody pęcznieje. Jeżeli chodzi o wakacje, to tydzień oczywiście zleciał błyskawicznie, a już przed wakacjami też troszeczkę odpuściłem, bo a to przygotowania, a to coś innego i też mało pracowałem, a czas nie czeka i trzeba teraz gonić. Co tu mamy nowego? Tego mogliście nie widzieć, a wręcz chyba na pewno nie widzieliście. Przyjechała do nas Teriva. Tutaj mamy żebra, tam mamy gary. Tak one wyglądają. Trzykomorowe. Nawet nie wiedziałem, ilu komorowe tak naprawdę przyjadą. E, jedynie znałem cenę. E, na powierzchni stu trzydziestu trzech metrów, bo tyle mamy parteru, wyszło jedenaście tysięcy osiemset. Tak te żeberka wyglądają. Stan na tą chwilę, co tutaj się wydarzyło. Dwa stempelki tylko po to, żeby to się trzymało na górze i mamy puszczony blat od dołu na dwadzieścia cztery centymetry. Tutaj, co tutaj mamy? Zrobiliśmy okno narożne.
Także też na O S B-ku. Dwa O S B-ki docięte, jedna podpora na razie. Tyle na razie zostawimy, wrzucimy zbrojenia i dopiero jak już to wszystko połączymy, poskręcamy, ja to dopiero na koniec podszaluję, jak już będzie trzeba. Tak samo tutaj podciąg, podciąg jest dwadzieścia cztery centymetry szeroki i czterdzieści centymetrów bodajże do góry będzie. Jest troszeczkę opuszczony, więc jak już strop będzie wylany, będzie tutaj trochę to niżej. Jeżeli chodzi o samą tą pracę, jak to wykonać, tak jak przed chwilą widzieliście, jak tam blaty skręcałem, wszystko jest tak samo, czyli odmierzamy wysokość, tam zaznaczyłem dwa siedemdziesiąt sześć, bo od poziomu zero na wysokości dwa siedemdziesiąt sześć ma być podciąg, dół podciągu. Tak więc też tam zaznaczyłem sobie, oczywiście przenosząc poziom zero i od poziomu zero na dwa siedemdziesiąt sześć znaczymy. Na tej wysokości jest podciąg. E, tak samo tutaj i tak samo tutaj. Jeżeli chodzi o te blaty, te są szersze, tutaj mamy dwadzieścia cztery. E, jak to ustawiłem, odmierzamy sobie na dole od ściany dwadzieścia cztery, dodajemy dwa i pół centymetra e, i wtedy, tak jak widzicie tutaj kreskę, do tej kreski ustawiamy dół, następnie ustawiamy na, od poziomicy, ściskiem złapałem sobie, żeby to chwycić i już potem poskręcałem samymi wkrętami. Dzisiaj dzień wrzucania zbrojeń. Także mamy dzisiaj żonę z lękiem wysokości, która na rusztowania nie wchodzi, emerytkę i nałogowego sześcioletniego gracza na tablecie. Co dzisiaj może pójść nie tak? <laughs> Pamiętaj wstawać w tych miejscach. Możesz tu dalej, ale żebyś tu się nie wychylała.
Ja lubię się wychylać.
Wcześniej były próby z żoną, ale żona nie chodziła na plac zabaw nigdy i nie umie wchodzić na rusztowania.
A babcia zaraz poleci, bo stanie z kraja i o tak poleci.
No, no to tam nie stawaj.
A bo...
Dobra, mam. Czekaj, najpierw ja zarzucę, ok?
Dobra.
Dobra, ja mam. Nie, ale ty nie ciągnij do ściany, bo to trzeba do góry. Ej, dobra, bo patologię tu robicie taką, Kasia, złaź stamtąd. Chcę, żeby to na ciebie spadło. Ty nie ciągnij, zostaw to.
O.
Gdzie ty włazisz? Złaź na to rusztowanie.
Lepiej mi tu, bo...
Złaź na to...
Nie, ja tu lepiej widzę.
Schodź.
A po co?
Schodź, chcesz spaść?
Prędzej tu spadnę z tego niż z tego.
Ty to już puść, zostaw, ja już sobie to ustawię. Zostaw. Tu nerwicy dostanę.
Ale czego ty masz się denerwować?
Zostaw, zostaw, zostaw. Dobra.
Trzeba rusztowania przenieść. Będziemy teraz rzucać tą długą belę. Póki co na razie nie wiążę tego e, ze sobą elkami, bo trzeba będzie podociągać też, bo tu może brakować lub tam będzie za dużo. Najpierw to poukładam i dopiero potem to będę wiązał. Bo jak już to zwiążę i okaże się, że tam brakuje, to już tego nie przestawię. Idziemy poziom wyżej. Będzie tylko ciężej teraz. Uwaga na głowy. Startujemy z patologią.
Cześć.
Ja nawet nie wejdę!
Tak, ciebie na plac zabaw nigdy nie zabierali. Gotowa? O ja pierdzielę. To kurde trochę waży. Dobra. W moją stronę trochę. Nie rób takich cyrków, złaź stamtąd. Ej, no weź, przecież zlecisz, przechylisz się. Stój na tym rusztowaniu. Weź, zejdź z tego rusztowania, nie stój tak, w klapkach jeszcze stoisz. Dobra, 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 dobra. No i mi siedzi. Tak to zostawi się. No, zostawiamy tak, bo tam trochę odeszło na bok. Dobra. No, ty możesz. Nie możesz. Stop, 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 stop. Czemu to tak ciężko idzie?
Tam coś zawadza o ten.
Bo wiesz co, może by Kasia ci to pomogła dźwignąć.
Nie, ja wiem od czemu, bo my się wrzynamy w ścianę. I dlatego ściana...
No, z dołu by ci Kasia pomogła to troszkę.
Ściana jeszcze na dodatek blokuje nas.
No ja...
No i widzisz, jak ładnie poszło?
Trzymasz?
Tak, nic ci nie wiem.
Sto... Gdzie to, gdzie to szarpiesz?
Ja już mam na górze. Teraz bym...
Oh, kurwa.
Ja bym to naprawdę podźwigła.
Co byś dźwigła? Nic nie dźwigniesz. Nie wchodź pod to.
Kurwa, Harpagano, dwa.
Ja pier...
Ale rumieńców dostał, jak te spodenki.
Dalej to musisz trochę.
Podźwigamy?
Nie, w tamtą stronę, no do przodu. O, dobra. Jeszcze, jeszcze. Dobra.
Ja trzymam jak pieski na smyczy.
A ty już tego nie musisz trzymać. To już...
A to teraz trzeba to dźwignąć.
To już nie ma gdzie polecieć.
To teraz.
Zaraz. Także ekipa już jest na górze. I wchodzę i wciągamy.
Ale to nie wchodź tak.
O ty tam.
Chyba ci...
Dobra, majstry, wciągamy. Gotowi?
O, poczekaj, bo mi się tu za...
Dobrze, że masz jednego na zimnego majstra.
zahaczyło.
Pomóc?
Nie, już jest.
Jest lekkie. Tu przestawicie. Nie dość, że jest jeden, to jeszcze go rzucicie.
No nie, no.
Mamy?
Dobra.
Dobra.
Stop, stop, niech on se tam ściągnie.
Ja sobie...
Już jest, okej.
Dobra, odsuń się, Kasia.
Ja się nie odsuwam.
Co?
Tak pójdzie w bok.
W tamtą stronę to musisz, no. Przedostatnie, jeszcze taka jedna mała beleczka i to wszystko. Coś emerytka nam osłabła. <laughs>
Nieprawda.
Coś, coś ci emeryci to słabi jacyś.
No to po to idą na emeryturę.
Dobra, trochę do tyłu, no, pociągnij tam. Do tyłu, do tyłu.
Do ciebie?
Dobra, stop. Jeszcze będzie do tyłu, ale włożymy sobie cztery elki. Proszę mi przygotować.
Świeże.
Pomocnicy spod monopolu. Dobra. To się potem ustawi. Ok. Troszeczkę do tyłu.
Do siebie do tyłu?
W tamtą stronę, do tyłu, ale lekko. O, dobra. Coś takiego. Eleczki powkładane, teraz będzie tylko poustawiać je, nie będzie problemu już z włożeniem. Przynajmniej yy, w większości. Trzeba pamiętać, żeby te odpięte strzemiączka wróciły na swoje miejsce. Dobra. Bliższe z dalszym, bliższe z dalszym, bliższe z dalszym, bliższe z dalszym. Przy takim łączeniu. No i moje ziomeczki, znowu się widzimy w ten oto piękny dzień. Piękna pogoda, piękne słońce i piękne dziewczyny. O, hello, hello. Przed chwilą wrzuciłem e, te pręty. Tam dziewięć trzydzieści cztery metra e, i cztery na dół i dwie, dwa pręty do góry. Na razie wyłapałem sobie w dwóch miejscach, no i tak po trochu będę wiązał. Także elki tu już przełożyłem, związałem i teraz jedziemy te pręty. No i taka zabawa, trochę teraz tego wiązania tu będzie, ale się tego nie przeskoczy.
No ale jak <clears throat> skończymy tą stronę, to tam to już raz, dwa będzie. Garaż tu już mamy skończony, tam kilka narożników i, i gra gitara. I można będzie deskować od środka. Trzeba będzie jechać zakupić stemple i będziemy wrzucać teriwę. A pomysł na wrzucenie teriwy dzisiaj pojawił mi się bardzo fajny, ale jaki to śledźcie, a się dowiecie. Szkoda zbędnego czasu. Tak to teraz będę jechał. Widzimy się, jak skończę tą belę do końca.